Sławomir Uniatowski po latach zdecydował się wrócić do wydarzeń, które na zawsze zmieniły polską scenę muzyczną. W szczerych słowach opowiedział o chwilach związanych z odejściem Zbigniewa Wodeckiego, artysty uwielbianego przez miliony. To nie jest zwykłe wspomnienie, to opowieść pełna emocji, skrywanych przez lata sekretów i detali, które wcześniej nigdy nie ujrzały światła dziennego. Już sam początek jego relacji sprawia, że w powietrzu unosi się napięcie i poczucie, że za chwilę usłyszymy coś, co na nowo ułoży w naszej pamięci obraz tamtych dramatycznych dni. Uniatowski, sam będący jednym z najbardziej utalentowanych wokalistów młodego pokolenia, przyznaje, że od samego początku dostrzegał sygnały, których inni zdawali się nie zauważać. Wspomina drobne gesty, krótkie spojrzenia i fragmenty rozmów, które dziś nabierają innego znaczenia. To właśnie te szczegóły wtedy wydawały się niczym nieistotne, teraz jawią się jako cienie zwiastujące to, co miało nastąpić. Artysta nie ukrywa, że powrót do tamtych chwil wciąż budzi w nim ogromne emocje. Każde wspomnienie staje się obciążeniem, ale jednocześnie próbą oczyszczenia i zrozumienia. Opowiadając o atmosferze towarzyszącej mu podczas ostatnich spotkań z Wodeckim, Uniatowski maluje obraz, w którym radość i pasja mieszały się z czymś trudnym do nazwania. Była to mieszanka blasku sceny i milczącej troski, jakby w tle rozgrywało się coś, o czym nikt głośno nie mówił. Dziś po latach te wspomnienia powracają ze zdwojoną siłą, a jego słowa są odbierane jak wyznanie, na które wielu czekało. To nie jest jedynie hołd dla legendarnego muzyka, lecz także próba podzielenia się własnym ciężarem i odsłonięcia kulisów, o których wiedział tylko nieliczni. To otwarcie stawia nowe pytania i wzbudza ogromną ciekawość, co jeszcze kryje się w pamięci artysty, który tak długo milczał. Pozostańcie z nami, aby nie przegapić kolejnych odsłon tej niezwykłej historii. Subskrybujcie nasz kanał i bądźcie na bieżąco. Tylko tu usłyszycie fakty, które zmieniają spojrzenie na kulisy polskiej muzyki. 22 maja minęło 8 lat od dnia, który na zawsze zapisał się w historii polskiej muzyki. Śmierć Zbigniewa Wodeckiego wstrząsnęła nie tylko fanami, ale także artystami, którzy mieli zaszczyt dzielić z nim scenę i życie prywatne. Wśród nich był Sławek Uniatowski, który dopiero po latach zdecydował się otwarcie wrócić do wspomnień tamtych dramatycznych chwil. Jego słowa brzmią jak wyznanie długo skrywane, pełne emocji, które wciąż są żywe i bolesne. Uniatowski przypomina sobie atmosferę tamtych dni z niezwykłą dokładnością. Wodecki przeszedł operację pomostowania aortalno-wieńcowego, która od początku budziła obawy. Gdy pojawiły się komplikacje i artysta doznał udaru, w otoczeniu natychmiast zapadła cisza pełna napięcia. Uniatowski wspomina, że już w pierwszych godzinach miał świadomość powagi sytuacji.
Jego bliskie kontakty ze światem muzycznym pozwalały mu docierać do wiadomości, które dla opinii publicznej pozostawały jeszcze nieznane. Z jednej strony był wdzięczny, że wie więcej, z drugiej to poczucie wiedzy przygniatało go i sprawiało, że czuł ciężar, którego nie dało się udźwignąć. Muzyk opisuje Zbigniewa Wodeckiego jako człowieka o niezwykłym poczuciu humoru. Potrafił nawet tytuły piosenek obracać w żart, nadając im zupełnie nowe, lekkie znaczenie. Uniatowski przywołuje słowa Wodeckiego, które w tamtym momencie rozładowywały napięcie i wnosiły promyk radości do codzienności. Jednak za tym humorem kryła się kruchość, która w ostatnich tygodniach życia stawała się coraz bardziej widoczna. Zbyszek, mimo swojej scenicznej siły i elegancji, zmagał się z ciałem, które odmawiało posłuszeństwa. Relacja Uniatowskiego oddaje także trud emocjonalny związany z obserwowaniem przyjaciela w tak ciężkim stanie. Każde odwiedziny w szpitalu były dla niego lekcją pokory. Zapach środków dezynfekcyjnych, ciche dźwięki monitorów, szum urządzeń podtrzymujących życie – te elementy tworzyły scenerię, w której cisza mówiła więcej niż 1000 słów. Muzyk przyznaje, że patrząc na Wodeckiego w szpitalnym łóżku miał poczucie bezradności. Jakby czas zatrzymał się w miejscu, a każdy oddech był walką o przetrwanie. W tym wszystkim Uniatowski doświadczał własnej rozterki. Z jednej strony chciał wierzyć w cud, z drugiej jego wewnętrzna intuicja podpowiadała mu, że sytuacja jest bardzo poważna. To rozdwojenie emocjonalne sprawiało, że każde kolejne wspomnienie stawało się ciężarem. Muzyk przyznaje, że wiedział o stanie zdrowia Zbigniewa więcej niż większość fanów, ale milczał z szacunku do rodziny i bliskich artysty. To milczenie ciążyło na nim przez lata, jakby dźwigał w sobie tajemnicę, której nie wolno było wypowiedzieć na głos. Kiedy dziś wraca do tamtych chwil, robi to z niezwykłą szczerością. Mówi, że od pierwszego dnia wiedział, iż los Wodeckiego wisi na włosku. To nie była jedynie medyczna diagnoza, ale przeczucie wynikające z atmosfery, spojrzeń, lekarzy, gestów pielęgniarek, które choć profesjonalne, zdradzały w oczach smutek i troskę. Uniatowski przyznaje, że te obrazy wracają do niego do dziś. Twarze pełne skupienia, dłonie przyciskające kartki z wynikami badań, ciche rozmowy na korytarzu, które brzmiały jak szeptane modlitwy. Wspomnienia o Wodeckim to jednak nie tylko dramatyczne obrazy szpitala, to także fragmenty codzienności, w których legenda polskiej muzyki pozostawała sobą. Pogodnym, pełnym anegdot człowiekiem, który potrafił żartować nawet w obliczu własnych słabości.
Uniatowski mówi, że właśnie te momenty, gdy Zbyszek żartował z tekstów piosenek czy improwizował na skrzypcach mimo zmęczenia, stały się dla niego najcenniejszym świadectwem charakteru artysty. Śmierć Zbigniewa Wodeckiego była dla Uniatowskiego nie tylko stratą przyjaciela, ale też punktem zwrotnym w jego życiu. Przypomina sobie, że po odejściu mistrza długo nie potrafił wejść na scenę bez ciężaru wspomnień. Każda melodia przypominała mu o ich wspólnych chwilach, każdy dźwięk instrumentu budził echo tamtej pustki. To doświadczenie ukształtowało go jako człowieka i artystę. Dziś, gdy mija kolejna rocznica śmierci Wodeckiego, Uniatowski nie ukrywa emocji. Podkreśla, że pamięć o nim jest wciąż żywa, a każde wspomnienie to zarówno ból, jak i wdzięczność za spotkanie z człowiekiem, który swoim talentem i osobowością wpisał się na stałe w historię polskiej muzyki. W jego głosie słychać jednocześnie smutek i dumę. Smutek, że tak wielki artysta odszedł, i dumę, że miał zaszczyt być blisko niego w ostatnich chwilach. Zbigniew Wodecki przez lata pozostawał ikoną, która na scenie emanowała siłą, pewnością siebie i niezwykłym wdziękiem. Jednak za kulisami coraz częściej zmagał się z ograniczeniami własnego organizmu. W rozmowie z tygodnikiem Rewia przyznał otwarcie, że jego ciało wysyłało niepokojące sygnały. Wspominał o badaniach krwi, przygotowaniach do angiografii i konieczności podjęcia decyzji o poważnym zabiegu. Użył wtedy słów, które dziś brzmią niemal proroczo. Wiedział, że jedna z interwencji medycznych będzie nieunikniona. Jego problemy zdrowotne nie były tajemnicą w środowisku muzycznym. Artyści, którzy dzielili z nim scenę, zauważali momenty zmęczenia, krótszy oddech, potrzebę częstszych przerw podczas prób. Rytm życia estradowego, nieustanne koncerty, podróże, spotkania z fanami, sterica stawał się coraz trudniejszy do pogodzenia z wymaganiami, jakie stawiała przed nim choroba. Wodecki miał świadomość, że cierpi na migotanie przedsionków i rozedmę płuc, dolegliwości szczególnie obciążające dla kogoś, kto przez dekady oddychał muzyką i dętym instrumentem. Rozedma, zwana potocznie chorobą trębaczy, prowadziła do osłabienia pęcherzyków płucnych, a każdy głębszy oddech wymagał wysiłku. Sławek Uniatowski, który wielokrotnie rozmawiał z mistrzem poza sceną, wspomina, że Zbyszek potrafił mówić o tym z charakterystycznym dla siebie dystansem i humorem. Jednak w jego oczach można było dostrzec cień niepokoju. To był paradoks. Człowiek, który potrafił rozbawić tłumy anegdotą o swoich utworach, w czterech ścianach garderoby lub podczas spokojnej rozmowy z przyjaciółmi, przyznawał, że zmęczenie staje się coraz bardziej przytłaczające. Według relacji osób bliskich, muzyk długo odwlekał decyzję o operacji. Tłumaczył się napiętym grafikiem koncertów, kolejnymi projektami i obietnicami złożonymi publiczności.
Nie chciał zawieść fanów, którzy czekali na jego występy. Każde przełożenie zabiegu dawało mu kilka tygodni więcej na granie, ale jednocześnie pogłębiało ryzyko. Ta ambiwalencja między pasją a zdrowiem towarzyszyła mu do końca. Uniatowski przyznaje, że obserwowanie tej walki było dla niego bolesne. Wodecki wiedział, że ciało domaga się przerwy, a mimo to wciąż wybierał scenę. To nie była tylko miłość do muzyki, ale też poczucie odpowiedzialności wobec publiczności. Gdy artysta wreszcie zgodził się na operację, decyzja ta była poprzedzona latami wahań, rozmów i prób pogodzenia nieuniknionego z chęcią dalszego życia artystycznego. Kiedy przyszedł dzień zabiegu, wielu miało nadzieję, że będzie to nowy początek. Niestety komplikacje pokazały, jak bardzo organizm był osłabiony. Udar, który nastąpił po operacji, okazał się ciosem, z którego nie udało się podnieść. Uniatowski wspomina, że już w pierwszych godzinach po zabiegu otrzymywał sygnały, że sytuacja jest bardzo poważna. Mówił, że w jego sercu tliła się iskierka nadziei, ale równocześnie intuicja podpowiadała, iż walka będzie niezwykle trudna. Dla środowiska artystycznego była to lekcja, jak cienka granica dzieli wielkie sceniczne triumfy od dramatycznej walki o każdy oddech. Wodecki do końca zachował godność i dystans do siebie, ale jego ciało nie pozwoliło na dalszą grę. To właśnie ten rozdźwięk pomiędzy wizerunkiem charyzmatycznego artysty a dramatem toczącym się w cieniu reflektorów Uniatowski podkreśla dzisiaj w swoich wspomnieniach. Z perspektywy lat jego słowa brzmią jak hołd dla przyjaciela, który mimo świadomości choroby wybierał muzykę ponad wszystko. Być może ta decyzja o odwlekaniu operacji była próbą oszukania czasu. Być może była ostatnim gestem wierności wobec publiczności. Dla Uniatowskiego i dla całego środowiska pozostaje jednak jasne, że Zbigniew Wodecki odszedł tak, jak żył, z muzyką w sercu, wierny scenie, nawet jeśli oznaczało to ryzykowanie zdrowiem. Świat muzyki polskiej zna wiele historii spektakularnych sukcesów, ale niewiele z nich można porównać do dróg, jakie przebyli Sławek Uniatowski i Zbigniew Wodecki. Obaj od początku kariery wyróżniali się wyjątkową wszechstronnością i odwagą w podejmowaniu artystycznych wyzwań. Uniatowski po latach zmagań z pierwszymi porażkami telewizyjnymi stał się symbolem konsekwencji. Choć jego udział w Idolu nie przyniósł od razu zwycięstwa, otworzył mu drzwi do współpracy z największymi postaciami estrady. Nagranie z Marylą Rodowicz, występy na scenie w Opolu czy obecność w filmowych ścieżkach dźwiękowych pokazały, że jego głos znajduje przestrzeń zarówno w muzyce popularnej, jak i jazzowych aranżacjach. W kolejnych latach Uniatowski udowadniał, że potrafi łączyć klasykę z nowoczesnością, a jego koncerty z repertuarem Sinatry czy Bennetta stawały się wydarzeniami, które przyciągały nie tylko fanów jazzu, lecz także publiczność przyzwyczajoną do piosenki radiowej. Momentem przełomowym okazała się praca nad albumem Metamorphosis, materiałem wymagającym, skomponowanym z myślą o orkiestrze symfonicznej. To przedsięwzięcie pokazało dojrzałość artysty, który potrafił przenieść swój głos do przestrzeni filharmonii, nie tracąc jednocześnie kontaktu z publicznością masową. Krytycy podkreślali, że Uniatowski przeszedł drogę od uczestnika programu rozrywkowego do twórcy pełnowymiarowych dzieł, które znajdują uznanie zarówno wśród melomanów, jak i w świecie estrady. Wodecki z kolei od lat 60. konsekwentnie budował swoją markę jako artysta, nie tylko śpiewający, lecz także grający na skrzypcach i trąbce. Jego początki w zespołach Czarne Perły i Anawa, a potem kilkuletnia współpraca z Ewą Demarczyk ukształtowały go jako muzyka scenicznego najwyższej próby. Wspomnienia z tournée po Europie, Australii czy Ameryce Południowej były nie tylko lekcjami profesjonalizmu, ale także początkiem kariery, w której połączenie klasycznego wykształcenia z lekkością estradową okazało się jego największą siłą. Lata 70. i 80. przyniosły mu sławę dzięki takim przebojom jak Chałupy, Welcome to czy Zacznij od Bacha. To wtedy zbudował swoją pozycję jako artysta pierwszego planu, rozpoznawalny w całym kraju, obecny na festiwalach w Opolu i Sopocie. Wodecki stał się twarzą telewizyjnych widowisk, a jego charakterystyczny głos towarzyszył pokoleniom Polaków w piosenkach filmowych i programach rozrywkowych. Uniatowski wielokrotnie podkreślał, że Wodecki był dla niego punktem odniesienia. Obaj spotykali się na scenie i w projektach specjalnych, gdzie młodszy artysta uczył się od mistrza nie tylko warsztatu, lecz także podejścia do publiczności. Wspólny występ w Opolu w 2006 roku zapisał się w pamięci fanów jako symbol przekazania pałeczki od ikony polskiej estrady do jednego z najbardziej obiecujących głosów młodego pokolenia. Dla Wodeckiego lata 2000 były czasem odrodzenia. Po latach w roli jurora i prowadzącego telewizyjne show powrócił do koncertów z nową energią, szczególnie dzięki współpracy z Mitch and Mitch.
Album 1976 A Space Odyssey przyniósł mu nagrody Fryderyka i otworzył nowy rozdział, pokazując, że nawet po dekadach kariery można zaskoczyć publiczność świeżym brzmieniem. To był moment, kiedy publiczność młodszego pokolenia odkryła go na nowo, a jego utwory znów królowały na playlistach. Uniatowski w tym samym czasie budował swoją niezależność artystyczną, koncertując z własnym projektem, nagrywając single i rozwijając karierę aktorską. Jego udział w M jak Miłość poszerzył krąg odbiorców, a obecność na scenach filharmonicznych przypieczętowała jego pozycję jako artysty o szerokim spektrum możliwości. Obaj twórcy, mimo różnicy pokoleń, łączyli w sobie tę samą cechę – umiejętność łączenia muzyki popularnej z wymagającymi formami artystycznymi. Wodecki dzięki doświadczeniu, Uniatowski dzięki świeżości i otwartości na eksperymenty. Ich kariery to dwa równoległe świadectwa, że w Polsce można być artystą wszechstronnym, rozpoznawalnym i jednocześnie wiernym własnej drodze. Dziś, gdy Uniatowski wspomina swojego mistrza, wraca nie tylko do anegdot i wspólnych występów, ale także do świadomości, że Wodecki pozostawił po sobie dziedzictwo, które inspiruje kolejne pokolenia. Jego własna kariera oparta na konsekwencji i poszukiwaniu jest najlepszym dowodem, że nauka wyniesiona ze spotkań z Wodeckim nie poszła na marne. Polska scena muzyczna wielokrotnie była świadkiem momentów, które przechodziły do historii, a sylwetki Sławka Uniatowskiego i Zbigniewa Wodeckiego pozostają tego najlepszym dowodem. Ich drogi artystyczne przecinały się w różnych momentach, a każde z tych spotkań zostawiało wyraźny ślad w pamięci publiczności i w życiu samych artystów. Uniatowski, którego głos od początku wyróżniał się siłą i elegancją, konsekwentnie poszerzał swój repertuar. Zaczynał od piosenek radiowych i lekkich ballad, by z czasem sięgnąć po projekty ambitne, wymagające pełnej kontroli warsztatowej. Koncerty z orkiestrami symfonicznymi, projekty tematyczne poświęcone legendom jazzu czy Frankowi Sinatrze stawiały go w gronie najbardziej wszechstronnych wykonawców swojego pokolenia. Publiczność ceniła w nim autentyczność. Nawet w najbardziej wymagających utworach starał się zachować bezpośredni kontakt ze słuchaczem, podkreślając emocje i osobistą interpretację. Wodecki w tym czasie wciąż pozostawał filarem polskiej estrady. Jego obecność na scenach festiwalowych, w telewizji i w projektach studyjnych udowadniała, że nie istnieje dla niego bariera gatunkowa. Od muzyki klasycznej, przez piosenkę aktorską, aż po lekkie utwory estradowe, w każdym z tych światów poruszał się z naturalną swobodą.
To właśnie dzięki tej elastyczności jego piosenki mogły jednoczyć pokolenia i stawały się elementem wspólnej pamięci. Szczególnym momentem była współpraca obu artystów podczas koncertów okolicznościowych i jubileuszowych, kiedy Wodecki, uznawany już wtedy za legendę, pojawiał się obok Uniatowskiego, widać było relację mistrz-uczeń, ale także wzajemny szacunek i zrozumienie. Uniatowski nie ukrywał, że każde takie spotkanie było dla niego lekcją, a słowa wsparcia starszego kolegi stawały się motywacją do dalszej pracy. W miarę jak Uniatowski umacniał swoją pozycję, równolegle rozwijał działalność na polu aktorskim i telewizyjnym. Obecność w serialach, udział w tanecznym show czy praca przy muzyce filmowej poszerzały jego zasięg. Zyskiwał coraz szersze grono odbiorców, nie tracąc jednocześnie kontaktu z tymi, którzy cenili go za ambitne interpretacje standardów muzycznych. Wodecki pod koniec swojej kariery zaskakiwał młodych fanów nowymi aranżacjami i współpracą z zespołami alternatywnymi. To dzięki tym projektom jego twórczość nabrała nowego życia, a on sam stał się ikoną nie tylko dla osób pamiętających jego występy z lat 70. czy 80., lecz także dla zupełnie nowego pokolenia słuchaczy. Jego udział w męskim graniu czy występy na największych festiwalach muzycznych udowodniły, że talent i charyzma mogą pokonać granice czasu. Kariera obu artystów była także odbiciem zmian, jakie zachodziły w polskim showbiznesie. Z jednej strony klasyczna droga Wodeckiego, od wykształcenia muzycznego i orkiestry, przez estradę i telewizję po wielkie festiwale i projekty alternatywne. Z drugiej Uniatowski, który zaczynał w programie typu talent show, a następnie mozolnie budował markę solisty świadomego własnych wyborów artystycznych. To połączenie tradycji i nowoczesności sprawiło, że obaj stali się symbolami swoich czasów. Wodecki jako legenda, która potrafiła zaskakiwać do końca, i Uniatowski jako przykład artysty młodego pokolenia, który potrafił czerpać inspiracje z mistrzów, a jednocześnie tworzyć własny, rozpoznawalny styl. Dziękujemy, że byliście dziś z nami i że wspólnie mogliśmy przywołać najpiękniejsze chwile, emocje i historie, które łączą Sławka Uniatowskiego i Zbigniewa Wodeckiego. To właśnie wasza obecność, wsparcie i zainteresowanie sprawiają, że te opowieści nabierają wyjątkowej wartości. Każdy komentarz, każde polubienie i każda chwila spędzona razem buduje przestrzeń, w której muzyka, wspomnienia i emocje stają się częścią naszej codzienności. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, nie przegapcie okazji i subskrybujcie nasz kanał.
Dzięki temu zawsze jako pierwsi dowiecie się o nowych historiach, wywiadach i kulisach życia artystów, którzy poruszają serca milionów. Kliknijcie w przycisk subskrypcji i zostańcie z nami. Razem tworzymy społeczność, w której muzyka i emocje nigdy nie milkną.